Dzień dobry, moi drodzy. Chcę Wam dzisiaj przybliżyć sylwetkę samochodu, który niedawno pojawił się u nas w ofercie. Mianowicie jest to BMW 740d z napędem xDrive z 2018 roku z przebiegiem zaledwie 42 tysiące kilometrów. Auto o tyle wyjątkowe, że nawet kluczyki informują nas o tym, że jest to wersja Individual. Individual zewnętrzny i wewnętrzny. Auto pokryte jest lakierem właśnie z palety Individual Moonstone. Do tego wszystkiego jest pozbawione elementów chromowanych, takich jak grill. To wszystko jest czarne. Ramki wokół szyb, listwa na klapie i końcówki wydechu. Do tego wszystkiego samochód stoi na 20-calowych felgach, również z palety Individual. Nawet jest to tutaj podpisane. Trzeba przyznać, że to auto w takiej specyfikacji wygląda naprawdę fenomenalnie. I tak jak wygląda, tak w takim samym jest też stanie. Mianowicie auto jest po prostu perfekcyjne. My tego auta nie polerowaliśmy. Tutaj nie było żadnej korekty lakieru. Wszystkie felgi są w idealnym stanie. Nie są porysowane. Można pokusić się o stwierdzenie, że auto jest po prostu nowe. Naprawdę jest w genialnym stanie. Zobaczcie sami. Pięknie się prezentuje. Naprawdę ten spec z tymi czarnymi elementami wygląda rewelacyjnie. A wisienką na torcie jest wnętrze. Wnętrze również z palety Individual w kolorystyce Caramel Black. Nawet listwy nas informują o tym, że jest to Individual. Zobaczcie, te listwy w ogóle nie są porysowane. Naprawdę są idealne. To wnętrze w ogóle jest perfekcyjne. Myśmy tutaj nic nie czyścili, nie było żadnego czyszczenia skór. Po prostu auto zostało wyodkurzane i tyle. Tutaj mamy plakietkę właśnie, że jest to Individual.
Zobaczcie na te wykończenia. Do tego wszystkiego podsufitka jest w alkantarze. Deska przeszyta również karmelową nicią. Podgrzewana kierownica. Prezentuje się to fenomenalnie. Fotele z pamięcią. Przednie fotele są podgrzewane, wentylowane. Jest również perfum. Naprawdę wygląda to genialnie. Zobaczcie tył. Jestem przekonany, że tutaj nikt nie siedział. Zobaczcie na tą skórę. Jest po prostu idealna. W ogóle nie wygnieciona. Naprawdę rewelacja. Auto posiada rolety, drzwi oraz tylnej szyby. Możemy sobie opuścić. Naprawdę bajka. Samochód jest na przedłużonej gwarancji do sierpnia tego roku lub do 200 tysięcy kilometrów. Auto jest już dostępne u nas w ofercie. Przeszło już profesjonalną sesję zdjęciową, więc nowe zdjęcia pojawią się niebawem. Myślę, że to tyle z mojej strony. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam Was.